Ładna.
O, jaka ładna ryba! To jest metrówa.
O. To sandacz! Hype łowi naprawdę piękne sandały.
Brawo, Dawid.
Ale sandała!
Nie.
Tak jest! Jezus Maria, ty osiemdziesiątka!
Ja pierdzielę, no.
Tak jest, Piotr.
Pierwszy sandacz w życiu!
Jest, piękny sandacz, brawo. Na co?
Na trupka, no, sandacz na trupkę.
To są prawdziwe wakacje.
Przecież planer zaraz Michał, no. No i dupa jest, no.
O. Siemano mordeczki, witajcie z wakacyjnego, pięknego, dużego jeziora.
Siemano mordeczki.
Słuchajcie, w tym jeziorze jest troszeczkę sandacza, jak na wielu zbiornikach w Polsce, że ten sandacz troszkę go jest, ale jest średni i duży. Yy, chłopaki chcieliby złowić, Piotrek chciałby złowić swojego pierwszego w życiu sandała, a Dawid?
Pierwszego sandacza.
A ja od razu wielką krowę.
Słuchajcie, będziemy tu pływali dwa dni i trudno, stawiamy wszystko na jedną kartę. Jedna ryba, dwie ryby może się uda złowić, ale będziemy łowili, zobaczcie, na takie przynęty dwadzieścia pięć, dwadzieścia, dwadzieścia dwa, dwadzieścia trzy, czyli przynęty dość nietypowe na sandały. Z moich obserwacji do tej pory osiemnastocentymetrowe przynęty były najlepsze na sandacze, bo nie eliminowały mocno brań tych ryb sześćdziesiąt centymetrów. Ale w wielu zbiornikach w Polsce, na przykład Wisła czy jeziora, po prostu sandacze sześćdziesiąt centymetrów nie występuje, są siedemdziesiąt, osiemdziesiąt. Dlatego mam nadzieję, że chłopakom uda się złowić życiówki i pierwsze sandacze i pokażemy wam dzisiaj, że warto łowić na wielkie przynęty. Zostańcie z nami, bo to będzie ciekawy eksperyment. Piękne branie na przyspieszeniu, ale jest opór, pięknie. O, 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 o. Oj, będzie zdziwiony, jak ją zobaczy. Sandacz! <laughs> Yeah. Odłóż telefon, podbierz. Ładny sandał. Dobra, nie przejmuj się, nie przejmuj się. Dawaj, dawaj pod ten podbierak. Ładnie muruje. Ach. Ładny sandałek. Jej! Brawo, tata! <laughs> Piękna pszczoła! To mi się marzyło właśnie. Wypiął się w podbieraku. Niesamowite, zaraz zmierzymy tego sandałka. Ale zobaczcie, żeby przywalić w dwadzieścia pięć centymetrów gumę, do tej pory myślałem, że na sandacze osiemnaście centymetrów to jest duża przynęta. Znaczy odpowiednia, ale zobaczcie, jak są w zbiorniku duże sandacze, to i nawet dwadzieścia pięć centymetrów nie przeszkadza. osiemdziesiąt i pół. Wow, to w ten sposób straciłem telefon właśnie. osiemdziesiąt i pół centymetra. osiemdziesiąt jeden i pół. No postaw, nastroj się. O. O. Dawaj, tata.
Buziaczek i sandaczyki tak samo trzeba. Mocno. Ale to było mocne. Ale ładnie w pysku siedzi guma. Oj. Przyjeżdżamy na sandacze.
Nie, nie chciał się tym bawić. Znowu bicia osiemdziesiąt.
Ech. Słuchajcie, przyjeżdżamy na sandacze i tata wprowadza taki klimat, że ryby pod osiemdziesiąt centymetrów są niechciane na pokładzie. Może po...
Niechciane.
Dlaczego tak jest, tato? Nie są niechciane, to jest fajna zabawa z takimi rybami.
Niby tak, no, ale to są oczekiwania większe.
O, ale spałaszował, w, w bok gumę postawił. Widzisz?
Tego jeszcze nie było.
Się uśmiecha. Ej, jak piesek, jestem szczęśliwy. Aport.
Jest? Podbierak?
Podbierak.
Nie wiem, a nie, du- nie, nie dużo jest.
Nie duża?
Albo płynie w moją stronę.
Ale fajnie ci chodzi kijek.
Ty, ale
Jest.
A, ty.
Co?
Co to? A.
To nie ryba, mordo. Śmieć jakiś, co to? Ty herring!
O kurde!
Heriga wyłowił.
<laughs> O kurde!
Ja pierdzielę, to ty. Ja spałem, mordo, a ty mnie budzisz.
Ty! A już się podjarałem, że ryba. Co za akcja? <laughs> Recykling, spróbujemy, może coś się da na to złowić.
Jednak? No to tym razem, tym razem szczupak, zgadza się.
O!
<laughs> O to chodzi, to jest zabawa właśnie, jazda z roli. Pięknie, ręka boli?
A jak?
Ręka boli, jazda z roli. Albo jedzie z roli. Ręka boli, dobra, dawać mnie tą pszczołę. Pięknie się mieni w tym słoneczku, coś pięknego.
Na wa waleczny jakby miał ze dwa metry.
Na fali szczupak wali. Ja nie mogę, ale jest... Ja pierniczę.
Nie no, ale zabawa jest przednia, to trzeba... <laughs> Jezus!
Nie.
Jakiś wariat!
Szalona ryba. O ran. Zjadł okonia.
No jak zjadł?
No zjadł go.
Głucha?
Mhm.
Zobacz, dwie kotwice tylko. A może ty po prostu łapałeś, nie założyłeś przynęty, zapomniałeś przynętę założyć. Na to wychodzi, no bo jak?
Nie, no jak, no to musiała się z jakoś...
No gdzie jest główka dźwigowa od okonia?
No nie mam pojęcia. Musiało to zlecieć wszystko.
Nie założyłeś? A, otwarta agrafka jest, zobacz.
No była na bank zapięta.
Otwarta agrafka i okoń spadł cały z główką.
I okoń poszedł.
Nas... Hmm. Czyli pewnie poszedł wcześniej, a on ci wziął na same do zbrojki.
Nie. Znowu taki nie za duży, ale waleczny za to.
Po osiemdziesiątka z plusem. Dawaj mu buziaka i do wody bez podsłońca.
Waleczny, jak nie wiem.
Dobra, Piotr.
O, ładna.
Brawo, brawo Piotrek, brawo, kolejna ryba. Na co wziął?
Na zombiaka.
Na zombiaka. Zombie shad from Savage Gear, from Herring Shad.
To jest taki przepis. Wrzucasz heringa do...
A to ten, co znalazłeś go, tak?
Tak, tak.
A ucieka ci z roli cały czas.
Tak. Patrz.
Bardzo fajna, bardzo fajna walka, Piotrek. Widzimy tutaj, ale ona się gnie.
Patrz, jak ta wędka się gnie. Kurde, to nie jest
Ona ma moc, co nie, ta wędka?
słaba wędka przecież. O, patrz, jak wali łbem.
Ale łbem wali.
Jest silna.
Jest. Metr? Nie. Sandacz.
Sandacz!
Ale jaki ładny.
Pierwszy, pierwszy sandacz w życiu.
Ale jaki ładny.
Ale...
Sandacz.
Uuuu! Pierwszy sandacz w życiu!
Tak jest, Piotrek.
Zaznacz, daj waypoint dałeś?
Brawo! O kurde! O kurde!
Poczekaj, nie, nie wyciągaj tego, bo tu mamy ubrania, to wszystko zaraz będzie mokre.
Dobra.
Jest, piękny sandacz, brawo. Na co?
No trupka, no sandacz na trupka, no klasycznie.
A, no tak, sandacz wiesz na trupkę klasycznie, faktycznie. Nie możesz powiedzieć o żadnym przyłowie, tak? To jest po prostu zombiak.
To jest po prostu zombie szat.
Pokaż tego sandacza. Pokaż tego sandacza. Przejedź przed kamerą. siedemdziesiąt dwa centymetry.
siedem dwa.
siedem dwa. Piękny, dawaj go jeszcze raz. No piękny, sandacz siedemdziesiąt dwa centymetry. Wyjechał na co? Na trupka.
Na trupka.
Na trupka. Dobra, wypuszczaj rybkę. Buziaczek.
Moja nowa życiówka.
siedemdziesiąt dwa, najnowsza życiówka, super. Ale uciekł.
<laughs>
Brawo, brawo, naprawdę gratuluję.
Dziękuję przewodniku.
Brawo, Dawid.
Reel me in to get it going, open me up, sweet talking like you mean it, but you're making it so
siedemdziesiąt trzy centymetry szczęścia.
U mnie też jest!
Malizna!
Patrz, właśnie mi uderzył. Tata, pod samą łódką mi wziął, zobacz. Patrz.
Proszę! Upuszczam powietrze. Do wody.
I po, i po zawodach.
No zobaczymy, czy wiesz, czy Dawidziak dobrze łódką operuje. Wyskocz z tamtej, a wejdziesz do naszej. Chodź, dawaj. <laughs> Podwójny hol!
Piotrka mecz. To może być sandacza, bo tam jest Just Shad. No Just Shada. Nagrywa się?
Pokaż, Piotrek. Oliwą jesteś nasmarowany?
Nie, ochlapałem się, żeby nie było szoku termicznego.
Brawo! Dawaj do nas!
Z której strony? Z tej, co?
Z tej. Ja nie mogę. Jest tu. Brawo, wchodź.
Z której strony? Dobra, jak zabierzecie przynęty, to tu wskocz.
<laughs> Oj, nie tylko ryby się łowi, ale też i takie zdobycze.
Tak.
Brawo, Piotrze. Brawo, Piotrku. Piękna ryba.
Ale teraz wracam do was.
Nie no, teraz musisz u nas wyciągnąć rybę, wyholować na naszej łodzi. Akurat napływamy na waypointie, tak gdzie się nie martw. Jest bardzo...
To która, która wędka moja?
Wszystkie. Pierwsza ryba, która będzie, to holujesz.
Dobra.
Jest? Jest?
Nie czuję. Siedzi, siedzi, siedzi.
Siedzi, jest.
Jest. Jest.
Jest ryba, brawo.
Ale mała.
Czyli jednak, no ale wiesz, no chociaż symbolika się liczy.
Tak, ale...
Je. Symboliczny szczupaczek. <laughs> O, ale fajnie, o. Jest, jest, ma brzuszek napompowany, będziesz mógł upuścić mu powietrze. Brawo, Piotrku. Upuść powietrze teraz tak, żeby tak za...
Dobra.
Żeby tak... O Jezu, z wodą, trysnęła woda w ogóle. O. Ryba beka i po beknięciu może wrócić do wody.
Brzuszek jest tak, tylko że się niestety trochę...
Buziaczka daj jeszcze, to, to taki honorowy jest, znaczy taki symboliczny.
Dobra.
Za polską gościnność.
Dziękuję panowie, jest mi bardzo miło.
No.
I lecisz.
<laughs> Piotrku, brawo. Żeby nie było, że taka gościnność słaba, że tylko daliśmy Piotrkowi takiego małego szczupaczka, więc jeszcze dostanie od nas przynęty sprawdzone tutaj. Na na pewno życiówkę. Dwa slapshady. Jak dwa nagie miecze, to dwa nagie slapshady, tylko sobie jeszcze uzbroisz je. E, najlepsze kolory tutaj, niebieski i zielony. No i do tego główka sto dziesięć i pięćdziesiąt gram. Pamiętajcie, że slapshady są bardzo miękkie, to jest ich zaleta. I co jest ważne, trzeba je kleić po prostu, żeby później po prostu nie stracić gumy. Główeczkę posmaruj samą. No i dobra. I się będzie trzymać. Teraz jeszcze główeczkę i główeczkę też dla pewności podklej. Będziesz miał do łapki. Do łapki sobie weźmiesz sto dziesiąt, a na planer se walniesz pięćdziesiątkę, nie? Ciekaw jestem, jak ty to przemycisz na, na łódkę do nich.
Prawdopodobnie w bieliźnie.
Tak, wozisz se w gacie haki. Polska gościna pełną gębą, proszę.
A jak? Ale to jest, panowie, to jest bardzo, bardzo miłe, naprawdę. Warto było moczyć dupsko, naprawdę.
<laughs> Sandacz.
Sandacz.
A, brawo, brawo, takiego są.
Masz materiał na sandacza.
Ty, to ładny. O kurde, to ładny sandacz.
Do.
Może to być życiówka moja. Nie, chyba nie.
Dawaj mi to, dawaj mi. Dawaj, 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 Piotrek, szybko, zaciąg go, zaciąg go. Dawaj, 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 dawaj. A, o kurde. Ale jazda. Brawo, Piotrek.
O kurde. Ła.
Na takiego i na kokonek zielony, kurde blade.
O, ale tutaj dostał.
Piękny sandaczyk. Sandał! Dzisiaj biorą. Sandałki dzisiaj biorą. Jedzie, jedzie kolejny sandał. Dawaj, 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 dawaj. Dawaj, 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 jest sandał.
Masz, masz kombinerki?
Ale panika, ale panikuje. Zobacz, patrz, patrz, ojciec, ojciec.
Masz kombinerki?
Patrz, nie wie co zrobić, patrz, jest.
To jest coś.
Tata cały czas holuje, <laughs> a my musimy tutaj zmierzyć sandałka. siedemdziesiąt pięć, nowa życiówka.
O kurde. Ale jest.
Tu jest lekko zapięty, ale jest jeszcze w gardzieli, słuchajcie. Także poczekajcie, wypnę to.
Ale to jest dozbrojka z tamtego konia.
Tak?
Coś musiało być fartownego.
Dobra, proszę, tato. Ładnie, też osiemdziesiąt, dobrze. I to jest kwintesencja, słuchajcie. Ja.
Nie jestem zadowolony.
To są prawdziwe wakacje, to jest coś pięknego, sandacz. Dobra, buziaki panowie dajcie je rybkom i do wody. I drugi. Ua! Dobra, Piotrku, kolejna życiówka, kolejna kąpiel, tak?
No niestety, tak trzeba. Dobra, z tej strony.
Trzeba?
Z tej strony.
Ja, ja bym się nie zgodził.
Nie ma wyboru, ale zobacz, wykąpał się, ja mu powiedziałem, nie wykąpiesz się, to nie złapiesz życiówki, moje słowa, Piotrek.
No niby tak.
I się wykąpałeś i złapałeś życiówkę. Zobaczcie, nie, nie zostawiamy go z pustymi rękami.
Start pack.
Ale nie, no może tego nie bierz.
Bierz.
Dlaczego?
Słuchaj, masz na to wszystko złapać ryby, Piotrku. To jest dla ciebie challenge.
No to o kurde. Jest duża odpowiedzialność.
Dobra, skakuj.
Dobra. To jeszcze raz dziękuję za gościnę. Dziękuję bardzo.
Nie ma sprawy, cała przyjemność po naszej stronie. Zapraszamy ponownie, jak cię zdenerwują chłopaki.
Nie zdenerwują mnie.
Nie. Ła! Ale coś się rzuciło dużego.
Weź, żeby w ten nie wlazł. Przecież planer zaraz, Michał, no.
A!
Mać, no.
Przełożymy go, tata, nie takie sztosy się robiło. <laughs>
Już pierdol. No i dupa jest, no. Kurwa.
Poszło? No i przeszedł planerek, widzicie? Nie takie sztosy się robiło. Teraz Piotrek musi złapać kolejną życiówkę, bo się wykąpał.
Daję mu slapshada swojego, bo na niego tylko wy...
Ale dostał od nas dwa, człowieku, to jest taka gościna.
Piękne, piękna pszczoła.
Powiedz, co tu się dzieje, tata, o tych wariacjach.
Przeginacie.
Tak? No ale tata, taki numer, żeby planer przez łódkę przeszedł? To widziałeś kiedyś coś takiego?
Nie, ale się mogło znowu splątać wszystko.
No ale się nie splątało, zaraz będzie ryba.
Ale silne są, ale one są silne.
Dawido, Dawidow, Dawidowski.
Przewodnik, no po prostu przewodnik się zdenerwował, że, że nie wyciągamy ryby cały czas i nam pokazał.
No spokojnie. Aj, ładna ryba.
Ładna.
O, jaka ładna ryba!
Oj, ty.
To jest metrówa.
O, nie, to nie jest metruwa, ty.
To jest sandacz?
Nie, nie, nie.
To jest chyba, no jak nie?
Sum.
Nie.
Sandacz, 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 piękny sandacz.
Szukuj.
Sandacz! Ja pierdzielę, ale ładny.
Dawaj go.
Ale się ruszyły sandacze, ty.
Dawaj, dawaj, podbierak, bo ja, ja go wyjmę.
No, już ma. No. Ale sandał.
Muruję. U.
Jest.
Sandał.
Panowie.
Jest, dawaj, masz tu.
Ale sandała!
Nie! Tak jest!
Jezus Maria, ty osiemdziesiątka!
Ja pierdzielę, no.
Osiemdziesiątka.
Osiemdziesiątka. I jakie sandacze się ruszyły.
Boże.
Tak! Tak jest!
Brawo.
O kurde!
Brawo, piona.
Boże!
I jaki sandacz.
Jezus Maria!
Piona.
O panowie, aż mi nogi się
O jest.
O, ale go zeżar, patrz.
telepią.
Nagraj, jak go
A
Całego, no ale jaki wielki.
zeżar.
patrzcie, co to jest, prototyp hype'a.
Prototyp hype'a, to jest najnowszy prototyp hype'a, no. Ja pierdzielę, nie wiedziałem, że na Derginie są sandacze.
Tak, do zbrojka w ogóle nie wpięta.
Ale jak zażarł całego!
No.
Pokaż do kamery. Ja pierdzielę.
Może tą krew z...
Sam pomalowałem.
Nie, no po co? Pięknie pomalowana jeszcze, tak?
Tak.
O, poczekaj, pokażę tu jeszcze z tyłu, tu mamy ogonie.
O Jezus Maria!
H T H T.
Ale gruby!
No piękna ryba.
Ale ryba.
Ale piękne.
Ty.
Wiesz co, ogon do mnie? O, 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 o. Ale pięknie. Piękna ryba, może się nas proszy.
Nie.
Jak patrz, jest tego widać.
O Jezu. Ale pierdolił.
On jak pocisnął. Jest tego tam było widać.
No, ale się odpalił.
Brawo, Dawid. Tak jest, piąteczki lecimy i ryby łowimy.
Eee! Ryba lubi fachowca.
Mazury, cud natury. Sandacz się okazało.
Miałem czutkę, żeby poprowadzić przynętę głębiej.
Sandacz. Hajpa, sandacz głębiej prowadzona przynęta, tak?
Tak jest.
I sandacz. Proszę, dzisiaj nasz przewodnik nie łapie jak my szczupaków, ale łapie sandacze na nowego hajpa.
A, a, piękna.
Proszę, jaka ryba.
Ładny. Ładna ryba. Główka siedemdziesiąt pięć plus dopał sześćdziesiąt.
O kurna, bardzo głęboko z tym.
Bardzo głęboko. Typowo pod sandacza.
Eee, typowo pod sandacza. Żeby nie było, że przyłów jak ci będą gadać, nie?
Tak, nie. Teraz to było kontrolowane.
Kontrolowane, piękna ryba. Piękna ryba.
Ogon fajny.
Poszedł?
Brawo.
Tak jest.
Brawo, piękne. Sam koniec, już zachód słońca, słońce już za horyzontem.
Choć szczupaki nam dokuczały, to udało się złapać ładne sandały. Mętnookie stały zdecydowanie głębiej od zębatych, dlatego kluczem do sukcesu było prowadzenie przynęty jak najbliżej dna. Drugiego dnia chłopaki wyruszają na łowy z samego rana i znowu prototyp gumy Hype Tackle gra pierwsze skrzypce. Dawidziak trafia opasionego sandała, grubo ponad siedemdziesiąt centymetrów. My z tatą czekamy na wypłynięcie, bo ma do nas dojechać mój chrześniak, który również ma chrapkę na życiowego sandała.
Dobra, mam podwójny hol. Dawid jedną holuje. I tu Piotrek drugą. Piotrek, na ile oceniasz?
Nieduża.
Nieduża. A ty, Dawid?
U mnie też, już widać ją.
Jest, u Dawida już jest ryba. Proszę. Na co wziął?
Slapshot, baby.
Slapshot, baby. A u ciebie, Piotrek, na co?
Slapshot.
Slapshot.
A, jedzie.
Wszyscy na, na slapshota. Ja też chyba muszę na slapshota wymienić. Ja też miałem na slapshota, bo wszyscy na slapshota. Tu slapshot i tu slapshot. Proszę. Jest. Na slapshota. Super.
Trzeba pokazać ten slapshot naprawiany dwoma wkrętkami.
Slapshot łączony, tak? Zapewne. A, na dwie wkrętki.
Na dwie wkrętki.
Podwójny hol.
Wiadomo, to nie jest taka długa ryba. Ale to sandacz!
O panowie!
<laughs> Na slapshada, patrz jak płytko siedział.
Na slapshota sandacz. Ja pierniczę, sandacze się ruszyły.
<laughs> Ale akcja, co?
Sandacze się ruszyły, proszę państwa, co za jazda.
No jakby szło.
Jest, pewnie sandacz. Ale fajnie, cieszę się. Jest sandaczyk. Brawo, Natan. Jest. Idzie, ale jak idzie dołem, zobacz, jak cały czas przy dnie. Typowy sandał. <laughs> Jeszcze tak nie mieliśmy, żeby pod łodzią mieć rybę i żeby była przy dnie. Pierwszy raz w historii. I zobacz, jak on zaczął teraz murować.
No takie.
O Jezu! <laughs> Ja pierdziel, już nie ma siły, patrzcie, przekłada do ręki, z ręki do ręki młodego psa. Jezus Maria!
O Jezus Maria, nawet większy.
Co? Ja widziałem tam, to jest tak wielkie!
A bo ja dałbyś mi tutaj może stanąć? Nie, albo dobra, bo w sumie będzie.
Nie mogę, nie mogę, nie mogę, bo ty nie możesz tego zobaczyć, bo jak to zobaczysz, to się przerazi. To jest tak wielka ryba. Dawaj. To jest sandał pod metr. Ja pierdzielę, odr... Sandacza, idzie, idzie, jaki sandał, dawaj mi go tu. Ale sandacz, piękny, dawaj.
Hype łowi naprawdę piękne sandały. Woo! Yeah! Z życióweczką osiemdziesiąt jeden i pół. Ty to takiego samego jak ja złowiłem.
Co ja mam?
A mój był chyba troszeczkę grubszy po prostu.
Ja poprzedni, tak.
Pięknie. Na łeb, na łeb, na łeb, bo on nie odpłynie. Po las. Woo! Co powiesz ojcu teraz do kamery?
Rękawica została rzucona, teraz chcę już łowić.
Duże przynęty radę dały. Sandały jednak jak są, występują sandały w zbiorniku, to pobierają przynęty dwadzieścia plus, nawet dwadzieścia pięć, a jak łowimy na przynęty z ogonami, to trzydzieści czterdzieści centymetrów. Jakie wnioski z tego? Piotrku, ty zacząłeś pierwszy raz swoją przygodę z sandaczami na grubo, zawsze na grubo łowisz. To były twoje pierwsze sandacze w życiu.
Tak.
Jakie sandacze? siedemdziesiąt, siedemdziesiąt trzy,
siedemdziesiąt pięć.
siedemdziesiąt pięć. Słuchajcie, siedemdziesiąt pięć to jest taka średniej wielkości ryba, która występuje na Wiśle na przykład, tak?
Dokładnie tak.
Bo mówimy tutaj o zbiornikach, tutaj na przykład jest sandacz, ale średni i duży. Na Wiśle jest tak samo, nie ma praktycznie małego, więc teraz idziesz na Wisłę i co? Spróbujesz na większe przynęty łowić?
No oczywiście. Nie mam nawyku łowienia na małe przynęty, a tutaj potwierdziłem, że nawet sandacze można łowić na grubo, więc to łowienie moje.
Czyli słuchajcie, można łowić na grubo i trzeba nawet na Wiśle spróbować łowić na grubo, bo jak widać efekty są. Słuchajcie, Dawidziak, co? Życiówka.
No życiówka, od razu pierwsza ryba na dwudziestocentymetrową gumę.
<laughs>
osiemdziesiąt trzy centymetry sandacz.
No i słuchajcie, i to jest prototyp hype'a.
Ryba życia.
To też pokazuje, że świeże przynęty robią robotę.
Dokładnie. Jeszcze w moim malowaniu dodatkowo.
Słuchajcie, no ja chyba powiem szczerze, że to była największa przynęta, na jaką złapałem sandacza. osiemdziesiąt jeden i pół, dwadzieścia pięć centymetrów herring. Także mordki, nie bójcie się łowić sandaczy na wielkie przynęty, na Wiśle, na jeziorach, na zbiornikach zaporowych, bo jak widać warto. Ryb nie będzie dużo, ale będą konkretne. Nie było ryby poniżej siedemdziesięciu centymetrów, prawda?
Nie.
Nie było. siedemdziesiąt w górę i możemy łowić na przynęty dwadzieścia plus. Mordki, materiał wierzę, że się Wam podobał, bo naprawdę ryby piękne jak na polskie warunki, więc zostawcie łapkę w górę i nie zapomnijcie subskrybować kanału, bo niebawem kolejne materiały z sandaczami. Trzymajcie się! Elo!
Elo.